Siemaneczko, cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Ostatni film był jak jeździć M-ką z masy. Dzisiaj pójdziemy sobie o krok dalej, bo chciałbym Was nauczyć oraz poćwiczyć sobie trzysta sześćdziesiąt. Jak to się wykonuje, jaka jest technika, jest trochę podobnie jakbyśmy nadrzucali, jakby, jakbyśmy jeździli z masy od lewej do prawej, tylko w odpowiednim momencie no trzeba zrobić kilka rzeczy, więc dzisiaj chciałbym Wam o tym opowiedzieć, rozłożyć to trochę na czynniki pierwsze, jak się na to delikatnie przygotować. M K jest już w naszym ulubionym miejscu, czyli zamknięta droga, ale dzisiaj zobaczcie, co się stało, bo jest delikatnie ślisko, co nam bardzo pomoże, łatwiej się to będzie robić, wiadomo, też koszty będą mniejsze, zużycie opon będzie mniejsze, także ten dzień wpływa na pewno na naszą korzyść, ale od ostatniego filmu nawet nie wymieniłem opon, więc Wam pokażę, jak jest. Jest jeszcze nieźle. Na dzisiaj powinno to wystarczyć. I nowa modyfikacja w M cztery, o której nagram film taki dokładniejszy, ale teraz tak na szybko. Zobaczcie sobie to. Nie no, jest petarda, ale będziecie widzieć to wszystko rozłożone na czynniki pierwsze, więc nie ma co już się rozwodzić. Nie chcę Was tutaj przedłużać. Zakładam kamerę na głowę, wsiadamy i lecimy z tą trzysta sześćdziesiątką. Także jesteśmy i wsiadamy sobie do M-ki. Oczywiście standardowo jak zawsze, ale mam dzisiaj trochę tutaj burdel. Wkręcimy sobie hydro. Wiadomo, że może nie będzie jakoś potrzebna, ale zawsze lepiej to się trochę poratować. Wiadomo, buty, cykfuch. No i dobrze, pierwsze co, to oczywiście zrobimy sobie pokazówkę, czyli jak to powinno wyglądać. Ale jeszcze sobie posłuchajmy, posłuchajmy, bo widzicie, co tutaj, możecie sobie porównać z ostatnim filmem. Czy jest różnica? Zobaczcie to. Jeszcze popsy takie. Nie wiem, czy to dobrze słychać, ale naprawdę y, zmieniło się tutaj dużo. No to co, y, nakręcamy i lecimy sobie trzy szóstkę. Wolę sobie w tym miejscu. I <laughs> no może idealnie nie odjechałem, ale pełna trzy szóstka jakby była. E, Widzicie, w odpowiednim momencie trzeba puścić kierownicę, a potem walnąć jakby kontrę w drugą stronę. Do tego trzeba wszystko zgrać odpowiednio z gazem, wpierdzielić go dużo i w odpowiednim momencie też go odjąć. Także teraz yy, zrobimy sobie to bardziej na takie czynniki pierwsze, jakby to rozłożymy, czyli jak, kiedy, co jak zrobić i żeby to było mniej więcej poprawnie. Dobra, czyli wiadomo, sobie lecimy, tak jak w ostatnim filmie z masy. Ja sobie pozwolę zrobić z hydrą taką możliwość. Nie chce mi się, mógłbym się, wiadomo, za każdym razem zatrzymywać i sprzęgło i lecę z masy i dopiero robić, nie? Ale pozwolę sobie, bo jestem dzisiaj delikatnie leniwy po wczoraj, więc pozwolę sobie użyć po prostu hydro, żeby też dla was to lepiej wytłumaczyć i żebyście mieli większą świadomość, co, kiedy, gdzie i jak. Dobra, nakręcamy i teraz tak, lecimy sobie standardowo, czyli bujamy się od bujnięcie, przekładka i teraz w tym momencie trzymamy do końca. Musimy aż mocno w tym momencie zapierdzielić kierownicę w lewą stronę, żeby jakby ona przeszła do takiej dziewięćdziesiąt stopni mniej więcej i później albo odbijamy w drugą, albo po prostu, tak jak w moim przypadku, ja ją puszczam, ona robi to samoczynnie i po prostu tylko później w drugą stronę sobie odwijam, żeby było szybciej. Więc to było pierwsze takie zarzucenie, zarzu- <laughs> kurwa, to było takie pierwsze zarzucenie. Dobra, więc teraz się obkręcam i pójdziemy sobie trochę dalej z tym wszystkim. Czyli lecimy sobie, ja robię na dwójeczce, z hydro sobie pach, bujnę, z drugiej i teraz o. O kurwa, o nie, ale bym się wjebał do rowu. Aż idę zobaczyć, ile było, ale i tak już delikatnie cofnąłem. Ja pierdzielę. I pamiętajcie też, że takie miejsca jednak nie są przystosowane w sumie do końca, żeby się takich rzeczy uczyć. Lepiej jechać na tor. To i tak odjechałem, nie? Z dwa metry dalej i byłaby kaplica, ale niestety no muszę, znaczy niestety, niestety chcę wam dokończyć tą lekcję, więc zrobimy to ładnie tutaj. Powtórka. <laughs> Także trzeba uważać, żeby nie przekręciło z jedną albo drugą stronę, tym bardziej jak jeszcze tego yy, nie chcemy. Zaleca, zalecamy ostrożność. Dobra. Lecimy sobie dalej. Także jesteśmy, sobie pozwolę nakręcić. I lecimy sobie następne. Czyli jesteśmy tu, hydro. O i przytrzymujemy. O i teraz puszczamy. Widzicie? I jeszcze później w drugą. Starałem się to teraz takim slow-mo jakby zrobić, żebyście sobie skumali, o co chodzi. Ale po prostu tak o. Jeśli sobie jedziemy, mamy tą przekładkę, jesteśmy na tej, tej granicy tej przełożenia, mocno przytrzymujemy, jesteśmy mniej więcej w tym miejscu, puszczamy kierownicę i później ona, ona nam jakby się samoczynnie odwinie i potem z powrotem skręcamy ją w tą stronę, no i staramy się złapać jakby przyczepność, nie? Żeby albo sobie dalej lecieć bokiem, albo nie wiem, żeby się zatrzymać, jechać prosto, obojętnie co już później kto chce. Najlepiej wygląda, wiadomo, jakbyśmy sobie dalej od lewej do prawej lecieli. Więc teraz postaram się to zrobić Jeszcze trochę tak wolniej na takim automacie, ale też wiadomo, że jest ważny ten moment, kiedy co zrobimy. Kiedy damy, przytrzymamy tą kierownicę, jak długo też będziemy trzymać pedał wciśnięty w podłogę i kiedy go też delikatnie popuścimy, puścimy kierownicę, żeby to po prostu nam się wszystko samo jakby już zrobiło. Wiem, jest trochę tego, więc też sobie możecie to w slow-mo później puścić, bo nie jestem w stanie wam powiedzieć o wszystkim. Kiedy mam gaz jadąc, kiedy robię, kiedy odbijam, kiedy puszczam. Wiecie, tych czynników jest naprawdę dosyć dużo, więc lecimy sobie. Jeszcze raz. O, i przytrzymujemy gaz, puszczamy i w drugą. O, widzicie, teraz tak aż sam nie dokręciłem, bo starałem się wam to dosyć wolno pokazać, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. Aż nawet guma się delikatnie spaliła. Przejedziemy sobie, schłodzimy sobie delikatnie M-kę. A i chciałbym wam jeszcze jedną rzecz dosyć ważną powiedzieć. Jak będziecie jechać za wolno, to też będzie to trudno jakby dokręcić. Wiadomo, lepiej, tak jak wam pokazywałem, zacząć sobie wolniej i uczyć się, co kiedy robić. Ale jak już jesteście w miarę się pewnie czujecie, macie na to przestrzeń, miejsce, wiecie, że jest bezpiecznie, no to ja polecam, żeby na tej dwójce trochę szybciej się rozpędzić, bo ta masa też nas zarzuci. Ona y, pomoże nam się napędzić, żeby to y, było szybciej, ładniej i po prostu prościej. Dobra, teraz y, zademonstruję wam jeszcze raz, jak to powinno wyglądać. Możecie sobie też to y, spowolnić, bo y, tyle, ile mniej więcej wiem i y, umiem wam przekazać, to myślę, że y, powiedziałem, więc lecimy sobie. Więc y, powinno to wyglądać właśnie tak. Pełne odzyskanie kontroli po tej trzysta sześćdziesiątce. Ustawiamy sobie ją jeszcze y, gdzie możemy. Widzicie, jechałem też trochę szybciej, y, pozwoliłem jej się napędzić, y, żeby ta masa też mnie fajnie bujnęła. Także co, y, wyjdziemy sobie jeszcze y, na zewnątrz i opowiem wam parę rzeczy przed zakończeniem tego filmu.
Jeszcze wjechało parę ujęć trzysta sześćdziesiąt na zewnątrz. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że pomoże Wam się nauczyć tej ewolucji. Pójdzie Wam to szybciej, prościej, sprawniej niż mi, bo niestety mi trochę czasu to zajęło i na mokrym nie zawsze mi to wychodzi perfekcyjnie, a czasem w ogóle nie wychodzi, bo wiadomo, też tak się zdarza, każdy się uczy. Jeśli Ci się podobało, to zostaw suba, daj lajka. Jeszcze raz dzięki i widzimy się w następnych filmach.